Dzień dobry wszystkim. Tu y, prezentuję wam moje miasto LEGO z tym z, y, trochę przerobione. Tu Państwo widzą samochody, które przyjechały na... To jest limuzyna, które przyjechały do restauracji. Dzisiaj jest duże, ogromne otwarcie restauracji. Tu ma grę, taką automat do gier. Jest kasa, jest telefon, są kubki, jest wszystko, co chcą. Tu jest dźwig, akurat jest w akcji, bo górne piętro właśnie płonie. Tutaj jest ogród, tu jest śmietnik, tu jest drabina z ludzikiem, żeby móc tu wejść. Tu są neony, świecą w nocy, już wszystko widzieli. Tu są dwa łóżka, są kręcące fotele, tu jest też jeden kręcący fotel, biuro ludzika, tu drzwi, żeby mógł jak wejść. Flaga, yy, szyba otwierana jak jest gorąco. Tu jest samolot yy, strażacki, helikopter. Yy, yy, tu jest w środku ludzik w helikopterze. Przerobiłem go z modelu z modelu trzy dwa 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 yy, yy, z klockami LEGO City Cargo. I teraz jest policyjny, a przy tym był Air Taxi. Yeah! To jest wielki miejski pocałunek. Jak Państwo widzą, coś tu cmoka. To jest jeepek, taki monster truck strażacki. Żeby było widać, że ze straży znak ma. Żeby nie pomyśleli, że to zwykły jakiś yy, nienormalny samochód. Yeah! Sexy and the knowledge! Sexy and the knowledge!
Iść lepiej pracować, wa. Dobra, będę już kopał łopatą. Tu jest moje dzieło sztuki. Sam jeździ, tylko pilot jak zwykle zgubiłem. Zawsze coś zgubię. Tu maska mu się otwiera sama z mechanizmem. Tu ma podnoszenie. Tu, do czego nie trzeba właśnie pilotu. Się trzeba, ale no i tak też ręcznie zrobiłem, żeby się dało. To też właśnie jest y, tym. Ogarnia tak śnieg. To też elektrycznie działa, tylko że teraz nie działa właśnie, bo nie mam. Bo nie mam pilota, właśnie zgubiłem. Ten zamiata śmieci, taki zwykły kujon. To jest motorek, mała koparka z łańcuchami. Otwieramy, neony, wszystko jest. To jest ludzik z piłą. Y, tu mam moi, nie wiem co to zbudowałem, coś zbudowałem z kompletu wmieszane siedem, sześć, osiem, pięć i kompletu trzy, dwa, dwa, dwa. To jest koparka, a dużo na pewno ludzi z was ją ma. To jest stary komplet. Jest w przystępnej cenie. <laughs> Otwierana, tu wszystko takie tam i takie tam. Tu mam schodki, ludzik dziadek schodzi, żeby wszystkim pomóc. Ten nadzorca wszystko sprawdza zawsze i wszystkie pieniądze bierze dla siebie. A przejdźmy do morza, do wschodniej części miasta. Tu ma y, satelity, łączność satelitarną, tu ma kamerkę. Zaraz zobaczycie dlaczego, tylko jeszcze opiszę cały statek. Tu jest, tu jest y, kabinka. Tu się wchodzi, tu są łóżka i wszystko, fotel ten kontroluje i wszystko. I tu mamy też takie otwieranie. Właśnie tu je, zablokował mi się ludzik, będę musiał później to y, y, rozwalić, bo tu mi wpadł ludzik. Tu do więzienia, więzień, no i właśnie nie chce się wyciągnąć. Tu ma kręcony w sensie fotel jest z pożarem, jakby się paliło, tu ma te. I właśnie teraz wam jesteście pewnie ciekawi, dlaczego to jest, chyba że ktoś z was ma ten statek, to już wie. To jest po to, żeby tu mogła łódź w wielkie sztormy wpływać, patrzcie.
Mieści się idealnie, milimetralnie. Trochę ciasno właśnie to zrobili. To mi się w tym nie podoba, bo ledwo się mieści. Jakby była trochę większa, to by się nie zmieściła. Trochę dużo gadam, wszyscy o tym wiedzą. Na zwykły film. Właśnie. Tu jest mała motorówka. O nie, złamałem światełko na pół. Kurde, właśnie... Mm, nie. A później to może jakoś naprawię, zastąpię na drugi film, że właśnie będę nakręcał później jeszcze. Nie. Tu jest jeszcze jedna motorówka. Speedy Chris Racers. Yy. Tu jest dźwig. Pokazywałem go wam czy nie? Właśnie nie wiem. Tu podnosi to, znosi, podnosi, znosi, gdy chce. Tu jest skała właśnie, którą wydłubał. Są ludzicy, dubią w tym też. To jest winda, y, zjeżdża kiedy chce i zjeżdża w górę. Pamiętam, żebym się nie przewróciła. A więc y, to już koniec, albo nie, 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 przepraszam, przepraszam wszystkich, pomyliłem się. To jeszcze nie jest koniec, zapomniałem wam pokazać ten tir zielony LEGO City Cargo. Chyba już wszystko. Jeszcze prosiłbym o mały, małą przechadzkę wirtualną po całym mieście, panią kamerzystkę. Moje miasto LEGO. A więc y, jeśli uważaliście ten film dobry, prosiłbym o polecenie go znajomym, jeśli coś wam pomógł w czymś, jak y, jakieś pomysły wam dodał do kreacji legowych, to prosiłbym też o łapki w górę. A jeśli po prostu z-, uważacie ten film znudzony, zabajerowany czy coś takiego, to, to łapki w dół. A nic nie, nie, nie się chyba, ten nic się nie stanie. Dobra, to do widzenia i do zobaczenia.